Siema, siema, jestem rajotgplay, to jest kolejny odcinek z naszej serii Wschodniej Doliny. Eee, dokładnie tak i kontynuujemy sobie oczywiście sianokosy, tak było to w poniedziałek wielkanocny, gdzie sobie kosiliśmy e, tym oto e, zestawem e, z tą kosiarką. E, tak dziś e, wybierzemy się w podróż na naszą łąkę, e, jakby naszym Ursusem nowym, znaczy starym nowym Ursusem, nie? I sobie po prostu tam będziemy e, przetrząsać, tak. I też porozmawiamy z wami o pewnej kwestii, czyli znowu chodziło oczywiście o mapę, tak? Dobrze, więc e, pójdę sobie otworzyć bramę. Okej. Dobra, to jedna, to druga. E, dokładnie. I ten obornik będzie już na stałe jakby, nie? Więc tak będzie to wyglądał, jak coś to e, raczej go po prostu modyfikować nie będę. E, nie wygląda najgorzej, więc jakby zostanie chyba, nie? No, okej. E, dobra. Siadamy. Kurczę, jak się mi siedzi naprawdę czuć taką, taką moc, nie? Akurat u mnie kiedyś była bardzo podobna, e, kolorystycznie. Już widzicie, sześćdziesiątka, e, bo u mnie była akurat mm, też taka wiśniowa, ale no, troszeczkę inaczej to wyglądało, nie? Ale mimo wszystko i tak bardzo podobnie się czuję trochę jak na tym, nie? E, dobra, tu jest nasza e, przetrząsarka. Okej. Oczywiście od klasa, bo czemu nie? E, dobra, i pojedziemy sobie. Myślę, że tędy chyba przez e, podwórek będzie najszybciej jakby, nie? Szkoda, że jest trochę traktorka, ale to nic. A dźwięki mam takie średnie akurat, ale z tego co widziałem, mnóstwo osób ją robiło, nie? Naprawdę, więc więc szacun, że tyle osób na tym siedziało, naprawdę pozdro, nie? No jak widzicie, jest green screen znowu, więc jakby po prostu mi się chciało odpalić. Ale jak mówiłem już, e, będę nad czymś kombinować z tym green screenem i będzie to fajnie wyglądało i też z tego, z tego chyba będzie film, nie? E, no, może nawet teraz wam pokażę, jak wygląda moje stanowisko, nie? Takie e, coś takiego. Na siedemnaście, na siedemnaście koła tak, taki specjal zrobię, bo dawno w sumie jakiś specjal robiłem, nie? A więc w sumie e, taki spóźniony, ale, ale, ale będzie, nie? Coś tam siedemnaście tysięcy jeszcze spoko. Bo na szesnaście na szesnaście było wydanie e, lubelskie, chyba tak. Tak, na szesnaście, czy na siedemnaście? Na siedemnaście? Nie wiem, nie pamiętam, <laughs> że zapomniałem. Dobra, mniejsza o to. E, tak, też mówiliście, żebym grał na shaderkach, ale też żebym czasami nie grał na shaderkach, to w sumie nie wiem, co w końcu mam robić. Jakby wolę grać bez, bo jest bardziej zoptymalizowane i tak w sumie macie to w trzydziestu klatkach, więc jakby mam to tam e, bez różnicy. E, ale jakoś to idzie. Mm, tak, i co do intra. Fajnie, że się zgłosiło kilka osób, bardzo wam dziękuję. E, aczkolwiek, no, jak mówiłem, chciałem jakiejś takiej profesjonalnej pomocy e, i jakbyście na przykład, nie wiem, mogli mi podesłać ludzi, e, którzy się tym zajmują, bo oczywiście ja w tym siedzę jakby, więc jestem trochę ciemny.
W całej tej animacji, w całych animacjach grafice w ogóle. Ale jakby co to, e, podsyłajcie mi ludzi. E, tak zrobię to na przykład jedna osoba. E, podesłała mi człowieka, który tam ogarnia. Napisałem mniej więcej, e, no i zobaczymy, jak to, jak to wyjdzie, nie? A cóż, mam nadzieję, że jak najlepiej, no bo chciałem jednak to intro zrobić takie konkret fajne, wiecie, bo to kuto łakomoso jej, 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 to się przyjadło. E, a teraz, e, znaczy wam do farminga to teraz widzieliście intro, co nie? Ale chciałem na przykład zrobić, o, to nasza łąka. A teraz chciałem zrobić takie uniwersalne wszystkiego, nie? I oczywiście muzyka, o ile jest taka jedna fajna, e, tak do każdego filmu chyba byłaby po prostu inna muzyka i wcale to nie byłoby takie po prostu głupie, więc myślę, że e, tak też zrobię troszkę filmy na jakości zyskają, e, bo montażu się lubuję oczywiście, jak sami wiecie. E, tak, i tam też kilka osób źle zinterpretowało to, co mówiłem. E, bo ja mówiłem, że poszukuję osoby, która ogarnia Adobe e, After Effects, a nie Adobe Premiere Pro. E, przez co ktoś tam powiedział komuś, że no ja chcę kogoś, ja chcę montażystę, nie? I pisze do mnie osoba, że ja ogarniam After Effects, znaczy nie, Premiere Pro i będę ci filmy montować, nie? A takie kurczę, no, <laughs> e, montowanie filmu to jest jedna z moich ulubionych rzeczy właściwie, jak chodzi o e, całego YouTube'a. E, a tu się okazuje, że, że ktoś mi chce odebrać na, tą najlepszą, e, <laughs> tą najfajniejszą przyjemność, nie? E, znaczy, no, no nie ma jakby słabej przyjemności. Ale chodzi mi o to, że chcę mi odebrać tą jedyną przyjemność z tych filmów, nie? E, sam oczywiście montaż. Wiadomo, czasami jak nie mam czasu, to po prostu wrzucę szybko na szybko, na, wrócę, wrzucę na szybko, na szybko <laughs> do timeline'a e, i, i tyle, intro, wygaszenie i heja, nie? Ale e, zależy właśnie na tym, żeby to był, była animacja, więc jak ktoś ogarnia naprawdę, to piszcie śmiało, jak już mówiłem też, e, jestem w stanie nawet zapłacić za to, bo, bo, bo myślę, że to będzie warte tego, e, tego całego intra, tak? Chcę troszkę teraz się na profesjonalnie za to wziąć, jakby za to na YouTube i w ogóle. Sorry. Tutaj coś mi nie, nie siada, a bo to pod górkę jest, dlatego tak. Ojej, chyba będziemy długo to przetrząsać, coś mi się tak wydaje. Chociaż nie, no, pod górkę wyjechać. Fakt, może troszeczkę za mało moc, jak chodzi o tą zgrabiarkę, przetrząsarkę. I zgrabiarki jeszcze w sumie nie mam, więc nie wiem, co to będzie. Prawdopodobnie to będzie chyba ta zwykła zgrabiarka z oryginalnej, e, oryginalnej gry. Czyli chodzi mi tu oczywiście o, e, o tą taką fajną. Jakby ktoś ją po prostu przerobił na taką starą, wiecie, karuzelową, nie, nie karuzelową, e, to, to słoneczkową, nie? Połączoną. Boże, mistrzostwo by to było po prostu, nie? Naprawdę. Podmienić oczywiście modele, na to animację robić, nie? Akurat wiem, jak to się robi, e, znaczy wiem, jakby to zrobić, tak od y, strony logistycznej, ale oczywiście animacji, podstawy do tego, że jak to zrobić, to oczywiście nie mam, nie? Tak samo właśnie z tym intrem, nie?
E, może na chwilę podnosić tak po prostu. Bo jakby ogarniam, wiem co chciałem zrobić, ale e, jakby po prostu no nie jestem w stanie tego zrobić, bo nie znam się na tym programie, nie? A wiem, że tylko tam da się takie fajne rzeczy robić. No jakby najlepiej byłoby to, nie? Adobe to jest taki jedna bardziej, jedna z lepszych e, firm, że tak powiem, jak chodzi o e, te mm, grafiki i montaż i w ogóle. No to czekajcie. Adobe ma chyba Photoshopa, e, Adobe Audition, czyli to jest od dźwięku, After Effects od tych e, efektów specjalnych, no i Premiere Pro. Chyba tak, więcej raczej nic nie mają, no nie? Tak. Jest A U Audition, P R Premiere Pro, chyba tak, no, no mniejsza. W każdym razie wiem, wiem o co chodzi, ale po prostu e, no, nawet jakbym chciał się na, na Adobe przesiąść, to wiadomo, no, troszkę to kosztuje, nie? O, teraz tak lecę jak głupi. Więc e, no troszkę kosztuje ten e, Adobe. No ale w sumie w tym programie, w którym teraz siedzę, też jest spoko i chyba go sobie wykupię po prostu, nie wiem, sto dolarów chyba kosztuje, żeby go wykupić już sobie na całe życie. Taką wersję dożywotnią. I to jest chyba jedno z lepszych rozwiązań, jakie zrobię po prostu, bo program spoko, fajnie mi się w nim montuje. Szybko montuje się w nim, co jest najważniejsze. No i te pliki mało ważą, nie? A na jakościach nie tracą na przykład jak w Camtasia, nie? W Camtasia to naprawdę jakość leciała konkretnie. I to mnie tak troszkę od tej Camtasia odsuwało. No i też, że to był taki ubogi program, nie? Mało rozwijany, naprawdę. Ciężko się doczekać jakiejkolwiek aktualizacji. W tamtym programie było. A jak wyszła jakaś aktualizacja, to trzeba było, kurde, program kupować od nowa, nie? Pomijając to, że nawet tego programu nie miałem kupionego. <laughs> Ale no wiecie. Sorry, no trochę tak to słabo, nie? Ale wiecie, w tym programie, w którym teraz siedzę, jest wszystko fajnie, bo mamy po prostu e, aktualizację cały czas, jak tylko się kupi raz program. Więc super, nie? Bardzo fajnie. E, dobrze, tak jak mówiłem, też powracając do mapy. E, pytacie mnie znowu, kiedy mapa? No jak mówiłem, ruszę dopiero z e, całą e, serią tworzenia map, jak już skończę szkołę, tak? Jest dzisiaj dwudziesty trzeci, jak to nagrywam, czyli wtorek. Wy odcinek macie na jutro, na środę. E, no ja dwudziestego szóstego mam zakończenie roku szkolnego. Super, nie? dwudziestego dziewiątego i trzydziestego jeszcze pójdę do szkoły e, doedukować się do matury. Potem jest majówka, bo to majówka, nie wiem jak to wyjdzie, kurczę, filmy naprawdę będą może nie takie, że nie będzie ich wcale, ale będą ubogiej treści, e, bo po prostu nie będę na to czasu za bardzo. Na majówce chciałem się skupić tylko i wyłącznie na maturze. Ostatnia prosta taka przed maturą już tylko do tego, Boże, przepraszam. A później wiadomo, e, ciśniemy YouTube'a, nie? Także mam nadzieję, że coś się uda. Też taką ciekawostką jest to, o czym wam nie mówiłem, bo nie chciałem zapeszyć, ale jak już się dowiedziałem, o co chodzi, to jakby mogę się opowiedzieć. E, u mnie na wsi, na tym moim e, małym zadupiu, będzie prawdopodobnie internet światłowodowy.
Dokładnie. Nawet nie wiecie, jaka radość, jara, jak, jaka radość mnie przelała, zalała, gdy się o tym dowiedziałem. E, no ale zaraz oczywiście e, świeczka, która tak świeciła mocno, zgasła tępym płomieniem, wielkim dymem, e, bo się okazało, że e, osób u nas chętnych jest niewiele. Co tym idzie? Jesteśmy gdzieś tam, tak, o ile w ogóle jesteśmy jeszcze w kolejce jakiejś, do tego, e, no to, to nie wiem, czy w ogóle nam założą jeszcze, nie? Ponoć odejść oczywiście po słupach, więc myślę, że to jest spoko rozwiązanie, bo jakby wiadomo, kopać w ziemi to jest rozwiązanie lepsze, bo to jest mniej awaryjne, aczkolwiek kosztowne. Więc prostym jest to, że zrobią nam po prostu na słupach, o ile w ogóle zrobią. No i co tym idzie, kurczę, jak mamy teraz, mam teraz aktualnie prędkość internetu jeden i sześć wysyłania i zero przecinek pięć pobierania, no to ze światłowodem, światłowód może dochodzić nawet tak dla użytkowników zwykłych po dwieście na wysyłanie i pobieranie. Jakość live'ów, jakość filmów, naprawdę nie wiecie, jak poleci do góry. Naprawdę. Teraz moje filmy ważą około od osiemset mega to powiedzmy dwóch gigabajtów, co nie? Jeden film tyle waży. Różny tam, zależy od długości, treści, w ogóle tam się znajduje, nie? Eee, I to jest nagrywane w takich naprawdę średnich, średnio niskich ustawieniach, e, dzięki czemu po prostu jakość taka średnia, nie? No i też to jest e, siedemdziesiąt, siedemset dwadzieścia p, nie? Jakbym nagrał to na wysokich ustawieniach i Full H D, no to wtedy nie ma problemu. E, wysyłanie takiego filmu to była po prostu przyjemność. E, on waży tak około dziesięć giga. E, no ale wiecie, jakość jest tak, jest jakość sześćdziesiąt klatek jest. E, dobra, przejdziemy sobie na górę, nie ma co tak się wlec. Jest jakość, e, jest duża rozdzielczość, klatki spoko, więc ogólnie no nice, nie? Tak mówiłem. No ale właśnie jeszcze nie wiadomo, czy wszystko ruszy. A jeżeli tak, to mam nadzieję, że jak najszybciej. E, jak się uda nawet na wakacje, to już byłoby super, bo wtedy bym się już e, troszkę inaczej rozwijał. E, no tak jak mówiłem, też trochę content, który prowadzę, jest taki, e, no niby spoko, nie? Ale no wiecie, e, chciałem robić troszkę co innego, nie? Chciałem, żeby mój kanał opiera się głównie na streamach, a odcinki jakbyście dostawali, to po prostu były wycinki e, z tych streamów dla osób, które po prostu nie były, nie? E, więc e, spoko. Oczywiście raz na jakiś czas nie zabrak-, nie zabraknie jakiejś takiej produkcji, e, jakiś film, co nie, zmontowany fajnie w ogóle. No ale jak mówiłem, e, chciałem robić coś troszkę innego, ale przez to, że e, no wiecie, internet nie pozwala, to tego nie mogę zrobić, co nie? Mam nadzieję, że tam się jakoś tam uda e, i te światłowody będą u nas już niedługo tutaj e, zainstalowane, nie? Bo po prostu mega. Ale zobaczymy. Oczywiście nie chcę też zapeszać, bo to wiadomo różnie jest. E, no ale miejmy, e, bądźmy dobrej myśli i jak się uda, to będzie sztos, nie?
Tak, tak, jeszcze powracając do tego intra, e, naprawdę podsyłajcie mi ludzi, którzy ogarniają to, bo oczywiście was jest więcej. Ten filmik obejrzy około, tak mi się wydaje, dwa i pół tysiąca, trzy tysiące osób, co nie? E, więc e, fajnie by było, gdyby naprawdę chociaż z dziesięć z tych osób podesłało mi ludzi, którzy się naprawdę tym znają. I to nie chcę, żeby to była jakaś amatorka totalna, e, tylko ludzie naprawdę na poziomie, którzy to ogarniają, bo jak chcę ruszyć na, na poważnie z intrem, no to chcę, żeby to było intro profesjonalne, a nie jakieś takie sklejane w byle, w byle czym, nie? Dlatego After Effects myślę, że jest takim jednym z lepszych programów, którego no właśnie ja nie, jakby nie ogarnę, nie? Na naukę, te, a naukę tego e, troszkę też poświę- bym poś- musiał poświęcić. E, no oczywiście po co to robić, jak można e, komuś dać zajęcie e, i możliwość jakby też rozwoju, nie? Bo jakby wiecie, dla każdego dla każdego twórcy, który musi coś zrobić dla kogoś na zlecenie, to to jest też jakby nabywanie doświadczenia, co nie? Więc same plusy by z tego płynęły. No i też przede wszystkim ile czasu bym zaoszczędził, co nie? Także myślę, że rozum, rozumiecie. No. Okej. Okay. Akurat sobie kończymy. Myślę, myślę, myślę sobie jeszcze zajdziemy tam na gospodarstwo i odcinek po prostu zakończymy sobie, nie? Okej, więc cóż, dla was środa, więc jeszcze w piątek będzie odcinek jeden, prawdopodobnie ze zgrabiania i może prasowania tego, ale w sumie nie wiem. Zobaczymy. No chciałem się sobie ładnie zrobić, potem jeszcze zwieść te belki i już taką samą, poczekajcie. Zgrabianie, prasowanie to jest jeden odcinek, załóżmy, czyli na piątek był. Eee, potem zbieranie pewnie tego, to już mam poniedziałek, no i właściwie to już jest dwudziesty dziewiąty. Czyli jeszcze potrzebuję kilka odcinków. Kurczę, napiszcie, co chcecie zobaczyć z tej mapy, naprawdę, bo już prace się tak kończą, że to jest <laughs> naprawdę aż niemożliwe, że tyle się w tym siedzi, a tu jeszcze e, już normalnie mi się kończą pomysły, nie? Bo chcę też robić coś fajnego, co wam się podoba. Oczywiście jak zwykle obornik. To jest, kurczę, coś, co naprawdę lubicie. Już każde odcinki e, z obornika są po prostu mnie najbardziej lubiane, nie? No, ale w sumie nie ma co się dziwić, nie? To jest taki jeden z fajniejszych zajęć, w sumie takich ciekawszych, co nie? A jeszcze jak masz stare maszynki, to naprawdę spoko. Tak. O, coś mi tak zacina dziwnie, dobra. No jak widzicie, tutaj też gospodarstwo to, co tu jest. Eee, ono będzie na V dwa, spokojnie. Będzie się tutaj, będzie na V dwa się znajdować, więc nie martwcie się. Eee, tylko będzie troszkę w innym stylu. Eee, w sumie wszystko, tak jak widzicie, jest tak jak teraz wygląda. To będzie bardzo podobnie. Tylko troszeczkę inaczej jednak, bo mm, tutaj trochę e, skala mi się popsuła, że tak powiem. E, I taka ciekawostka też to, że mm, aktualnie tej drogi tutaj, ta droga tutaj jest, to jej już tutaj po prostu nie ma. Teraz się wjeżdża tutaj od sąsiada tędy, e, bo tędy po prostu nikt nie jeździł, więc sobie sąsiad po prostu zrobił tą drogę. Tutaj zarosło trawą, a tam jest po prostu, e, teraz tędy się jedzie. Więc przez sąsiada trzeba będzie przejeżdżać, ale myślę, że i tak to będzie spoko wyglądać, nie?
No i też mówiłem, że będę przenosił to gospodarstwo. No i ludzie mówią, nie przenoś, to jest super miejscówka i w ogóle, ale chodzi mi o to, że całe gospodarstwo z siatkami i wszystkim po prostu będzie przeniesione z tego miejsca na to samo miejsce, tylko na inną mapę, nie? Także teren się nie zmieni w ogóle, bo teren jest bardzo podobny, więc spokojnie, wszystko będzie tak jak trzeba, nie? Nie ma co e, siać paniki, będzie, będzie wszystko super. No i tych, tych krzaków też tu już nie ma, bo wycięli. <laughs> Więc wow, wieś się zmienia, nie? E, dobrze. E, wieś się zmienia, w sumie ja teraz też się e, zamienię w Rajota, który będzie się żegnał, także e, dzięki za uwagę, ale słabe przejście, Boże. <laughs> Jeszcze nad tym pracuję, nad tymi przejściami, ale będzie coraz lepiej. E, także dzięki za uwagę, jestem rajotgplay, do kolejnych filmów e, na moim kanale, po prostu tak, trzymajcie się. No i cześć. O, efekt. Musi być ładny ekran końcowy. Trzymajcie się, no i cześć. O, to chciałem powiedzieć.